Nie umiem grać na dżungli.
To ja idę dżunglę, bo ja kurwa
Sorry, tyle.
Się trzeba kurwa nauczyć.
nie zdzierżę. Nie zdzierżę po prostu
Dobra, zamknij
Jeśli trzeba kurwa
tych ganków.
się.
na właśnie, trzeba się kurwa nauczyć, a nie umiem grać dżungli.
Mi mówili wszyscy, że nie możesz grać mida. Wypierdalaj, no to nie
No i cały czas nie
<laughs>
grałem.
potrafię grać.
0-9!
Zrobiłem.
Ej, Filip, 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 Filip.
Dobra. Tak.
Ej, jakiego idziesz tego Twitcha?
Co?
To jestem ja, Karmel.
Ale na jakiego idziesz tego Twitcha, Filip? Kurwa, Karmel.
Dobra, ja idę Mordekaisera.
W sensie? A AD.
Poczekaj, jeszcze nie pikuj, kurwa, Filip! A, AD, okej, dobra.
Szok, Klingen, Kassadin.
Jeszcze nie piekuj! Co robisz?
No,
<laughs> Filip, zgubiłeś nas!
dobra, chłopaki, ale wiecie, co my mamy, czego oni nie mają?
Kunsztowne stópki na mordę Kaiserza?
Nie, mamy Malphite'a z lejakiem w mózgu. <laughs>
<laughs>
Gdzie skrępowany?
Nie no.
Mutowałem Marcina i Karmela.
Kindred, Kindred na topie.
O kurwa, na to nie żyje.
Ich liebe dich. Niech mnie Jaco odmutuje, bo smutno.
Idę, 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 idę na topa.
Jaco, odmutuj mnie.
Katarina trzeci. Mhm. No, interesujące będzie.
Jaco, to też są moje dzieci.
<laughs>
<laughs> Jaco, to też jest moja rzesza, proszę odpowiedz.
No i kurwa, Karolu!
O, no nie było mnie.
No co ty robisz? No czemu?
Zacząłem się już cofać, zacząłem się już cofać.
Ja pierdolę, Karol, to po chuj ja ci mówię, że idę do ciebie.
Nie no kurwa!
Ja pierdolę,
Dobrze.
Nie, ale nie wiedziałem, że gdzieś dalej się z nimi nakurwiał, zacząłem się cofać.
Karolu.
Kochana.
No i chuj już wzięła.
No.
Jak można grać jakąś cukierkową lalą brata nazistę? No nie wiem, no wytyfy. Wszystkich czarodziejów trzeba do gazu.
<laughs> Jak pan Sylas mówił.
Cokolwiek. Jak pan Sylas mówi, <laughs> jak mówił Bober.
Aha, ziomeczki, ja się znowu ruszać nie mogę.
Karol chyba zaraz się wypierdolisz generalnie.
No zaraz ci w ogóle wypierdolę, przecież ten tak wkurwi mnie ten Yorick.
Nie wiem.
On mnie łapie w klatkę, nie mogę nic zrobić. Rzucam, on mnie łapie w klatkę i chuj mi w dupę po prostu, tak, koniec historii.
No, na tym polega, No, generalnie.
Ale on ma fajny
Łapie mnie w klatkę.
Ty kurwa, bo ja złe runy mam!
No masz Conquerora.
<laughs> Conqueror.
<laughs> Ja się zastanawiam, czemu mu tak mało bije w ogóle.
No podoba mi się ten Conqueror Malphite.
Zdobywca Malphite.
Dobra, Marcin, trochę
Trudno.
Nie. Nie wykrył.
No, ja mam to już
Brawo, Marcin.
Moje blue idzie, papa.
w dupie. Kurwa mać. Dobra, Filip, idziesz.
Mogliśmy tam nie wchodzić, powiem ci szczerze.
Dobra, Filip, wędzisz masło. I tyle ci mam do powiedzenia.
Dobra, Filip, idziesz do gazu.
<laughs> Tak, ja się nie będę na nich wychylał, Filip, bo ja się nie wychylam na Lux Support, dlatego że ma, nie wiem, i widzimy.
No.
Ty, ja za flash to ustał chwilę w miejscu. <laughs> Po czym zajebał Kindred.
No nie wiem, moim zdaniem ogólnie to jest tak greedy, kurde. Ja już nawet nie wspomnę o samym fakcie, że ogólnie to coś i to coś w ogóle zagnieździło się w dżungli Karmela.
No wiesz, jakby ktoś regularnie reagował na moje kurwa, chodzą mi do dżungli, zejdź, to ich zabijemy, to może by ich nie było.
No rel, ale ja się boję pasożytów.
Ktoś wolał się spłakać. Taka prawda.
Ale fajne sobie kurwa te kalosze kupiłem, zobacz to.
Na mnie nie patrz.
<laughs> Jacy jest w innym świecie, kurwa.
Eisonistiefel der Deutlichkeit.
Nie wiem, co się dobrze bawi, nie wiem, o co wam chodzi.
Deutlichkeit, kurwa.
Ta fuck, a dostaję ganka, dobra.
Niemieckie buty z Ionii. Buty neonazisty.
Oła!
Ale bara.
No.
No, znalazłem. Karmel, patrz na to, znalazłem kryształ toruński.
Kryt, szalony.
Dobra. Golem.
Że...
Malphite z Conquerorem.
Malphite mefedroniarz. <laughs>
O!
Eberorer.
Kurwa, udało się, zabiłem go.
Katarina.
Ja pierdolę, to będzie bolesne. Ja, okej, ja ją do wymiaru biorę. Ja ją biorę ze sobą od razu.
A, tam wiem.
Kinet Sfer, o, okej. Dajcie ręka, chodźcie, chodźcie z nim, chodźcie z nim, chodźcie z nim, chodźcie z nim.
Tu, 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 tu.
Nie, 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 nie.
Marcin.
Wyjmijcie go jeszcze stąd.
Wejdź, wejdź, wejdź. Chodź.
No.
Wyciągnijcie smok.
Ja czekam, żeby jak coś łapać Kindred.
Ja będę ich straszył jedynie.
O, się zresetował. Mamy tutaj może tą soczewkę? Dobra, chodź tu, kurwa.
Ale udało się wziąć smoka.
Kindred udało się wziąć. Dobra, do przodu!
Dobrze.
OTP Malphite. OTP Malphite.
Kurwa, ja jestem Bogiem!
OTP Malphite.
Rel, kurde,
Muszę
Myślę,
ile mać.
zobaczyć itemy.
że nie.
Push!
Support jest ora.
Myślałem, że już domy się tak przypierdoli. Ej, może jaką byśmy zabili, co?
Użyłem. Dżungler powinien cokolwiek mieć chyba z Oracla, a nie.
Pierdol się.
Dawać tego jak.
Jaki orakl?
Żadny.
Nie znam takich słów.
Nie! Misklik!
O, zajebałeś. OTP Malphite!
<laughs> Misklik!
Tak, chodź na
Nie.
Nie ten przycisk!
No to, stary, nie możemy, oddamy im Dragona, jak pójdziemy po Eko.
Musimy jako zabić.
Ja pójdę.
A ty zginiesz.
Zajebie mnie przynajmniej.
Dobra, bierzemy smoka.
What a sweaty tryhard.
Dobra, no to chuj, już trudno, zabiję naszą Samirę i jeszcze właśnie kurwa. Chyba Marcin.
Nie wiem, ale spod...
A nie, bo to jest kata. Kata, kata, kata.
Ale z nich są tryhardy potężne.
A.
Co?
Dobra, bijemy tego dragona. Ja zaraz będę się brał za Kindred.
Dobra, git.
Dajcie mi tu wizję, dajcie mi tu wizję tam.
Masz ulta.
Aaaa.
Nie mam.
Wizję za krzaka potrzebuję.
Kurwa.
I nic nie bije. Karol, tepuj się na wieżę po prostu. Masz TPK.
Dobra.
Masz TPK, Karol?
Kurwa, skończą!
Karol, tepuj się.
Nie ma mnie jeszcze.
Stary, źle stepowałeś.
Ej, czemu mnie nie tepło?
No bo rozwalili wieżę.
Dobra, poradziliście sobie.
To też pieniądze dla mnie.
No po prostu, bo
Ale chodzi o staka, nie o pieniądze.
To już jungler będzie miał więcej pieniędzy od tego.
chodzi tu o staki, bo tak to
O kurwa, patrz, co zrobił dzikus. Już ulta zmarnował?
bez erki.
A, bo byśmy go zabili, jakby nie rkował.
No, bo się...
Szkoda.
Yorick.
Jest bez ulta.
Szkoda, tak bezpiecznie zagrał.
Ktoś w bazie musi zostać, na wszelki.
Jakie w mi hiby? Tylko że nie ma timeru. Tego akurat.
Nie no kurwa, stoję w...
Katarina.
Są timery tylko na wyższej poziomie. Dobra, przegrali to już.
Ale najebali im!
Schadenflamme, czy kurde składać ten
Właśnie.
Zbuduj
Frozen Hearta?
Zapomniałem.
coś na stary AP. Sobie.
Straight me.
Na AP? No to Schadenflamme.
No coś na... Ale coś, żeby nie bić AP, tylko być odporny na AP.
A, no to kurwa tak średnio.
Kindred jest na dolnym tym.
No to a... Na Force of Nature?
Jak to się kurwa nazywa? Jak to wygląda?
<laughs>
Są tylko dwie zbroje, które chciałem pod AP.
A, Naturę Gewalt, okej.
Naturę nie ma.
<laughs> O to chodzi?
Karol, chodź ze mną na Jorka.
Tak, o to chodzi.
<laughs> Okej.
Chodźcie w Yoricka. Ktoś biegnie, Karmel biegnie na Drake'a, bo ona tam go robi.
Kindred już robi.
Dobra, to chodźcie Barona.
O.
Co za ziom...
O, ktoś tepuje.
Wart, Filip Wart! Filip Wart!
Ja pierdolę, Filip, warduj, warduj!
Na pierwsza idę.
Teraz to już jest po chuju.
O kurde mać!
Ja pierdolę.
Nie, koniec.
Co za kutas, no!
Nie wiem, co za spód.